Ponieważ tradycyjnie wybieram się na forum ekonomiczne w Karpaczu, nie wiem jak, zamierzam stamtąd nadawać relacje, ale nie wiem jak, w jakich terminach, jakie będą możliwości techniczne, więc z góry uprzedzam, że może dojść do zaburzeń cykliczności naszych spotkań. I w związku z tym teraz, dzisiaj postanowiłem dać Państwu dwa filmy w jednym, to znaczy jednocześnie skomentować dwa wydarzenia, które bardzo luźno się ze sobą wiążą, więc no czasem tak trzeba, nie chcę nagrywać dwóch filmów, zawieszać ich osobno, to będzie, że żadne z tych wydarzeń nie wymaga bardzo długiego komentarza. Pierwsza sprawa, to nie chciałbym, żeby Państwu umknęła deklaracja, którą Donald Tusk złożył, znowu o nim, ale dostarcza tematów, którą Donald Tusk złożył w czasie obchodów strajku sierpniowego i porozumień sierpniowych w Gdańsku. U pani Dulkiewicz. Tam różne rzeczy mówił. Niech to nie umknie. Zapowiedział wielką akcję, jak to nazwał, spowiedzi publicznej swojego rządu. Że ma się rząd spowiadać ze swoich dokonań, to znaczy rząd. <clears throat> Nie premier oczywiście. Ministrowie. <clears throat> Przepraszam, powiedział Donald Tusk, że on widzi ten swój teatr ogromny, jak poeta widział. Znaczy ten swój teatrzyk, no może on nie jest taki ogromny, ale widzi ten swój teatrzyk teraz tak, że po ośmiu miesiącach rządzenia, no już prawie będzie dziewięć niedługo, mają na jesieni pojechać ministrowie w lód i to nie jest żadna akcja wieców, coś takiego, tylko mają się im spowiadać, co oni robią i czym się zajmowali i co osiągnęli. Ani nie jest to jakiś okrągły termin, bo jeszcze rozumiałbym tego typu akcje na rocznicę powołania rządu. Ani nie ma w tym sensu logiki, bo proszę mi pokazać kraj, w którym coś takiego się wyrabia. No, tak samo jak pani Kopacz robiła cyrk pod tytułem wyjazdowe posiedzenia rządu, które się nigdzie na świecie nie odbywają. No może jakieś tam w pięćsetlecie jakiegoś bardzo zasłużonego miasta to się odbędzie dla picu takie tam mikroposiedzenie, które przyzna temu miastu jakieś honory i zaszczyty, ale już nie ma czegoś takiego, żeby rząd jeździł i się raz spotykał tu, raz tam, a za nim kawalkada tirów wioząca papiery, te wszystkie jeszcze, żeby rząd jeździł w Pendolino, a, a stoły i stołki, prawda, z tym jak pamiętacie Państwo ten cyrk, nie? To nie ma też takiego cyrku, żeby ministrowie się spowiadali z tego, co robią ich resorty, bo mają rzeczników prasowych, bo jest ustawa o dostępie do materiałów publicznych, przepraszam, do, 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 do danych publicznych, Bo są media podobno wolne, w obronie których walczyła Platforma i czarne strony były pierwsze i czarne ekrany, to te media powinny analizować, informować ludzi, co robi minister finansów, co robi minister ten. Ale tu nie chodzi tylko o pic, jak to zwykle u Tuska, to znaczy jak to zwykle u Tuska ten pic ma swój głębszy wymiar, bo Tusk już zapowiedział pierwszą spowiedź. Kto się będzie pierwszy spowiadał? Zwrócili Państwo uwagę na to? Adam Bodnar. Powiedział Donald Tusk, że Adam Bodnar zgodził się zorganizować takie pierwsze spotkanie ze środowiskami prawniczymi, gdzie będzie mówił o praworządności i cytuję z pamięci, chodzi o to, żeby te środowiska, które nabrały pewnych wątpliwości, przekonać, że naprawdę szczerze przywracamy praworządność bez żadnych układów i żadnych tam jakichś, nie wiem jakiego użył, nie pamiętam określenia. Możecie to Państwo choćby u nas na stronie do rzeczy kropka p l znaleźć pełny cytat. Czyli Tusk podpisał, bo oczywiście jest to pokłosie sprawy sędziego Wesołowskiego, którego nominację Donald Tusk jako premier kontrasygnował, nominację do Sądu Najwyższego, a sędzia Wesołowski jest sędzią z nowego rozdania. I chociaż, jak to wielokrotnie powtarzałem, nie ma żadnego prawniczego powodu, żeby kwestionować status sędziów ze względu na rzekome, bo to też jest nieprawda, żeby K R S był niekonstytucyjny, ale nawet gdyby był niekonstytucyjny, to konstytucyjność, niekonstytucyjność K R S-u nie ma nic wspólnego. To już wielokrotnie powtarzałem, to jest wyrok Trybunału Konstytucyjnego jeszcze czasów Kwaśniewskiego, to są również orzeczenia T S U E, to przyjęcie ślubowania przez prezydenta czyni sędziego sędzią, a ponieważ nikt jak na razie nie wpadł na pomysł, żeby zakwestionować prawomocność sprawowania urzędu prezydenta przez Andrzeja Dudę w ostatnich latach, więc wszyscy, których ślubowania przyjął, są sędziami. I koniec. I Tusk to wiedział, nie chcę powtarzać to, co mówiłem w poprzednim filmie, podpisał, ale cała ta sfora, która, której dotąd świetnie używał jak wyćwiczonych Brytanów szarpiących, obgryzających PiS z różnej strony, ta cała sfora, która już od pewnego czasu jest niezadowolona, że oni liczyli, że więcej dostaną, prawda, że Tusk wszystko zrobi w ciągu kilku miesięcy, tak jak oni sobie wyobrazili, więc już tam powarkiwali, mruczyli, no a tutaj teraz wybuchło. No bo Tusk de facto uznał, że nie ma żadnych neosędziów, tylko jeden neosędzia jest po prostu sędzią. Więc najpierw ich histeryzował i opowiadał o neosędziach, a teraz sam tego nie uznał. No i tutaj sam musi Tusk przed tą sforą uciekać, bo ona zaczęło do nich docierać, że on ich traktuje instrumentalnie.
List autorytetów prawniczych, tak typu pani profesor Płatek, prawda, czy innych tam wysłali do, do niego, że yy, nie ma wątpliwości, że neosędziowie nie są sędziami, a już szczególnie w Sądzie Najwyższym i że nie może tego zrobić. Ale zrobił. Zrobił, przecież nie cofnie tego podpisu. Rżnął w głupa, że się pomylił. Teraz potem się okazało, że się dwa razy pomylił nawet, bo już wcześniej teraz była taka sprawa, tylko nie wyszła na jaw. No i tak się zastanawiałem w poprzednim filmie, co Tusk wymyśli. Wymyślił. Bodnar niech się nie tłumaczyć. Niech się teraz Bodnar wyspowiada z tego podpisu. Co powie? Pamiętacie Państwo jakiego Chlebusia yy, Chlebowskiego, tak jak wybuchła afera tam, yy, któraś z tych afer, Boże, to już tyle afer było za Tuska, że trudno jest przypomnieć sobie. Wiesz Państwo, co tam na cmentarzu C B A podsłuchało jakichś cwaniaczków, którzy handlowali wyciągiem, to właśnie na Chlebowskiego padło, że on musiał wyjść i się tłumaczyć. Niezbyt mu szło, pocił się trochę tego, no to go Tusk wylał. To taka metoda. Jak, jak często tego cytatu z filmu używam, albo my ich, albo oni was. Teraz idź Bodnar i idź się tłumacz, idź się wyspowiadaj. Wyspowiadasz się dobrze i przekonasz ich, że mają dalej wracać, że tak powiem, psiarnia cała ta sfora ma wracać do polowania na PiS, do czego jest przeznaczona i spoko, spoko, damy wam coś, a jak sobie nie poradzisz, to są chętni na twoje miejsce i to nie tylko jest Roman Giertych, prawda? Jeszcze będzie można powiedzieć, że były błędy i wypaczenia i odpowiedzialny za te błędy i wypaczenia, no właśnie wyleciał i teraz już będziemy naprawdę praworządnie robić. Tutaj dygresja. Doktor Anusz zwrócił uwagę na to, że twierdzi, że taki plan jest całkiem możliwy, którym ja już kiedyś mówiłem zaraz po wyborach, mianowicie doprowadzenia do wcześniejszych wyborów, ponieważ Trybunał Konstytucyjny może orzec, że budżet, bez, obojętne te trzysta miliardów prawie, o których mówiłem, deficytu, ten budżet jest nielegalny, bo jest nieprawidłowo przyjemny, przyjęty, no ponieważ Hołownia bezprawnie wygasił mandat poselski pana Wąsika, albo, al, al, albo właśnie Kamińskiego, już nie pytam, jednemu z nich wygasił ten mandat. Co czyni, że Sejm obraduje w niewłaściwie? Nie ma budżetu, prezydent może rozwiązać parlament. Oni oczywiście powiedzą, że prezydent nie ma prawa, że to jest tego, no to nie wiadomo jak przyjdzie, ale może być tak, że rzeczywiście prezydent ten parlament rozwiąże i Tusk ma to wliczone w ten, no bo co, wtedy będzie znowu wielkie starcie, prawdopodobnie razem z wyborami prezydenckimi już by to połączono i gramy o wszystko, prawda, i teraz już ja biorę całą pulę i już żaden Hołownia, który w międzyczasie zjechał do sześciu procent, a zresztą można będzie powiedzieć, że to on schrzanił, prawda, bo przecież ja Tusk mu nie kazałem wy- wygaszać tych mandatów i nieprawidłowo to zrobił, schrzanił. Trudno, Jagodno, Wilanów, skrzyknijcie się znowu, wstawajcie w kolejki, pizzę w garść, prawda, i trzeba jeszcze raz ocalić, ale teraz to już naprawdę, już naprawdę, teraz to już naprawdę będzie praworządność.
No i tak Hołownia będzie odpalony i myślę, że, że, że będzie. Kosiniak się ugnie i pójdzie na wspólną listę. Nawiasem mówiąc, dlaczego o tym tę dygresję robię? Bo też w ostatnim tygodniu ze dwa, trzy teksty już widziałem, że gdybyśmy mieli jedną listę, to byśmy nie musieli teraz, to by już aborcja była. No już aborcję Tusk wymyślił też od, już do dziewiątego miesiąca ciąży. Wszystkie, wszystkie tematy, wszystko na pokład. Gdyby była jedna lista, to by już aborcja była. Gdyby była jedna lista, to by już była praworządność przywrócona. Na czym to jest oparte? Na niczym. Oczywiście, gdyby była jedna lista, to tak jak na Węgrzech by PiS wygrał, ale, <laughs> ale to marzenie o jednej liście jest i teraz znowu byłaby okazja. Czy to jest teoria, to właściwie trzy filmy nagrywam, bo, bo to drugi temat się pojawił na zasadzie dygresji. Czy ta teoria doktora Anusza jest trafna, czy nie? Zobaczymy. Ale myślę, że Donald Tusk wśród różnych wariantów ma również i taki. Przedłużanie chaosu, ucieczka w chaos to jest jego stała odpowiedź, więc myślę, że on by zupełnie chętnie przyjął to, że oto nagle nie ma budżetu na przyszły rok, prezydent rozwiązuje parlament, znowu mamy wybory, znowu nie pytajcie teraz o nic, na wojnie się nie zakłada klubów dyskusyjnych, to cytat co prawda z polityka PiSu, ale, ale w P O też się tak myśli. Pełna mobilizacja, faszyści idą do władzy, w Ameryce wygrali faszyści, tutaj, prawda, w Europie zagrażają, A F D, inne zagrażają, więc weźcie państwo się już wszyscy zmobilizujcie, przyjdźcie i jeszcze raz wybierzcie, tak żebym już nie musiał na żadnych jakichś polegać koalicjantach, którzy mi wszystko psują, tylko po prostu, że jedna lista była i żebyśmy wygrali z PiSem w pojedynkę. Czy tak będzie, czy nie, zobaczymy. Wracamy do naszych mm, rokoszan wściekłych i na pana Bodnara, który zdaje się, że zostanie im po prostu rzucony na pożarcie. No bo nie wiem, jak on się teraz będzie tłumaczył z tego, że niby przywracają praworządność, ale, ale nie tak, jakby sobie justytucja, prawda, życzyła i te stowarzyszenia Themis, prawda, i te inne, cały ten prawniczy rokosz jakby sobie tego życzył. Może powiedzieć Bodnar jedno, ale tego właśnie nie może powiedzieć, bo to jest prawda. Nie może im powiedzieć prawdy, że ich oczekiwania były od początku niemożliwe do zaspokojenia, nierealistyczne, ponieważ ich oczekiwaniem było cofnięcie czasu. Po prostu unieważnienie wszystkiego, co się stało po roku dwa tysiące piętnastym, unieważnienie wyborczego zwycięstwa PiSu, unieważnienie wyborczego zwycięstwa Andrzeja Dudy i tak jak to powiedziała pani Holland, żeby znowu było tak, jak było dawniej. Jak było dawniej, że K R S wybierał prezesów sądów, a prezesi sądów wybierali K R S. <laughs> Tak mniej więcej ten algorytm, prawda, jest, jest od dawna stosowany. No i druga rzecz szalenie ważna, że Środowisko sędziowskie było absolutnie środowiskiem, które rozwijało się tylko przez kooptację do, od wewnątrz. I nikt nie mógł wejść, jak do klasycznej mafii, nikt nie mógł wejść z zewnątrz. A tu przyszedł PiS, przez osiem lat wpuścił kilka tysięcy ludzi i oni liczą co, że tych kilka tysięcy, jedna piąta, może już jedna czwarta polskich sędziów może zostać wyrzucona z zawodu? No, no nie może być. Na tym samym kapusiu, <laughs> przepraszam, kampusiu, którym występował między innymi Tusk, występował Adam Bodnar. Nie myślę teraz o jego sławnym występie o tym, jak walczyć z mową nienawiści, świetnie korespondującym z piosenkami tam śpiewanymi oczywiście, tylko mówię o takim występie, gdzie wystąpił razem z panią Jurową. I jest w internecie fragment, można zobaczyć, jak pani Jurowa mówi, że demokracja, kochane dzieci i droga młodzieży, to nie polega na tym, że ten, co wygrał wybory, to może wszystko i może sobie łamać istniejące prawo. A Bodnar obok: ja nie mogę łamać... Jak? Co pani mówi? Przecież my nic innego nie robimy, tylko stosujemy właśnie tę doktrynę, którą pani Jurowa potępia i pani o tym doskonale wie. I sama pani tu przyjechała w dniu niemalże, kiedy było włamanie, już nie pamiętam, do telewizji czy do Belwederu, czy areszt, kiedy aresztowali Wąsika i Kamińskiego. I ona tu sama przyjeżdżała i wręcz mówiła, popieramy was, widzimy. Ale ona nie mówiła, że konkretnie popieramy. Ona mówiła, nie widzimy tego, co robicie. A moim zdaniem mówiąc coś takiego, no albo pani Jurowa jest równie mądra jak, nie wiem, pani Barbaria Nowicka, minister edukacji, która, która powiada, że kampus nie był sfinansowany ze środków publicznych, bo to samorządy go finansowały. <laughs> Niewiarygodne po prostu. A możliwe, mo, być może można być komisarzem europejskim i nie widzieć sprzeczności w tym wszystkim, albo jednak jest to pewna, był to jednak pewien polityczny sygnał, który mówił, słuchajcie, daliśmy wam taki, taką license to kill na kilka miesięcy, ale ona nie będzie trwać bez przerwy, bo nam się pochrzani w Unii Europejskiej, więc albo zrobicie to jakoś teraz, przywrócicie jakieś pozory, żebyśmy mogli udawać, albo no my przestaniemy y, udawać, że, że niczego nie widzimy i coś w końcu zauważymy. Więc może tu też jest, pojawia się taka potrzeba, żeby Bodnara odstrzelić, ale przede wszystkim tu się pojawia wyraźny sygnał, że są pewne jakby poziomy draństwa, na które Unia Europejska się jednak nie zgodzi, bo zaczęła choćby dlatego, że stworzyłaby precedens już u siebie. Przecież już w tej chwili yy, czytam, że w Niemczech, yy, gdzie zawsze Trybunał Konstytucyjny był złożony z polityków wybieranych przez polityków, już kombinują, jak stworzyć jakiś inny ten trybunał, że on był inaczej do tego Karlsruhe wybierany, bo boją się po prostu, że przegrają wybory i żeby nagle nie okazało, że A F D im wybierze taki Trybunał Konstytucyjny. No więc się mówi, że o, polski przykład pokazał, że trzeba zapewnić niezależność tej instytucji. Jak dotąd niemiecki trybunał był niezależny, chociaż był wybierany przez polityków, bo niemieccy politycy, wiadomo, reprezentują wyższą kulturę prawną. Ale tutaj, tutaj to się teraz trzeba zmienić. Więc Jest, nie jest to dobry moment, żeby realizować absolutnie chore oczekiwania panów Wytrykowski, nie, przepraszam, pomyliłem, Markie, Ma, Martyniuków, przepraszam, Wytrykowski to akurat nie z tej strony, <laughs> sorry, przepraszam, panie sędzio, e, Martyniuków, Tulejów, prawda, tych Giertychów i wszystkich innych, i Łętowskich i innych takich, że to oczekiwania, że to wszystko wróci do tego trzy tysiące sędziów, czy ile tam wyrzucimy na zbity pysk po prostu, albo damy, pozbawimy ich praw na przykład wybierania K R S-u yy, i stworzymy dwa kategorie, dwie kategorie sędziów, takich, którzy mają rządzić i takich, którzy mają słuchać, bo jak nie słuchają, to się ich... Nie, no po prostu tego Europa nie kupi i niech się teraz Bodnar tłumaczy, niech spowiada, dlaczego, wiedząc od początku, że to jest niemożliwe do wykonania, Tusk cynicznie wykorzystywał łobuzów rozbijających wymiar sprawiedliwości, separatystów, bo to porównywałem, że to tak jak historia takiego prawniczy Ługańsk po prostu, te separatyści, którzy ogłosili się państwem w państwie i wezwali na pomoc Unię Europejską, tak jak separatyści z Doniecka czy Ługańska wezwali Putina i armię rosyjską na pomoc. Niech się tłumaczy. A nawiasem mówiąc, i tu przechodzę do tematu drugiego, czy właściwie trzeciego, kiedy sobie y, przypominałem, jeszcze raz sięgnąłem po książkę Tomka Pietrygi o, tych, y, o systemie sprawiedliwości w Polsce, o których kiedyś nagrywałem film w cyklu z mojej półki, więc kto ciekaw, zachęcam, y, jeżeli jeszcze nie zna. Y, to przecież ten system, za którym tęsknią przywódcy wolnych sądów, justytucji, Temis i innych takich, prawda, partii sprzymierzonych, bo to de facto są po prostu partie polityczne przybudówki do Platformy Obywatelskiej, że ten system, za którym oni tęsknią, oczywiście był właściwy nie tylko w tym jednym miejscu. Wybierają sądy, K R S wybiera prezesów, prezesi wybierają K R S, wszyscy razem pilnują, żeby nikt obcy nie został dopuszczony do towarzystwa. I co to przypomina? I tu mi się przypomniało, że była olimpiada, na której wszyscy wiedzą, że daliśmy ciała strasznie i jak na razie obciąża się winą za to pana przewodniczącego P K O L-u, którego nie mam żadnego powodu bronić, bo uważam, że to ciało jest jednym <laughs> wielkim jakimś pasożytniczym stworem. Pokażcie mi amerykański P K O L, jak wygląda, prawda? Znaczy A K O L, jak, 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 A K O L, jak wygląda amerykański Komitet Olimpijski. Bo ja to sprawdziłem, no i zupełnie inaczej wygląda. Więc ta instytucja jest zupełnie... A Ameryka ma najwięcej medali na wszystkich olimpiadach, chyba począwszy od tej pierwszej w Atenach, a w każdym razie od bardzo dawna. E, więc y, spada na niego, ale to akurat ta instytucja, czy przewodniczący P K O L-u jest klasycznym chłopcem do bycia. Do bycia, jeżdżenia, prezydowania, ale nie ma żadnej realnej władzy nad polskim sportem. Zwracam uwagę, Państwo wiecie, że ja się nie znam na sporcie. Nie znam się. Jeżeli chodzi o sport jako sport, nie znam się. Tak, nie wiem, na wynikach, na tym, kto w jakiej lidze wygrał tego, nie. Ale jeżeli mówimy o systemie politycznym zbudowanym w Polsce pod pozorem dbania przez państwo o sport, to na tym się troszkę znam. I zasygnalizuję temat teraz, bo nie wiem, kiedy następny raz się spotkamy, bo się zbliżają po kolei zjazdy w tych kolejnych federacjach sportowych, które działają na mocy prawa z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, nie pamiętam roku któregoś, czy to było za Millera, czy to było za Cimoszewicza, w każdym razie komuchy to zrobili. I komuchy zrobili taki system, który po prostu był przechowalnią dla samej najgorszej ubecji. I ko-, zakonserwowali po prostu tylko pod innymi nazwami system z P R L-u. Dlatego jeżeli Państwo chcą wiedzieć, co to są te, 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 te federacje nasze sportowe, nazwijmy to tak, te stowarzyszenia, to obejrzyjcie Państwo Misia albo inny film Barei, gdzie prezesi klubów sportowych się pojawiają, ponieważ to jeszcze można było krytykować w P R L-u i cenzura nie wycinała, a wszyscy wiedzieli, że te kluby to też emanacja partii jedynie słusznej i tak zostało do dzisiaj. Prezes Ochódzki wiecznie żywy jest. Ja się przyjrzałem się, znaczy pierwsza prawidłowość, zobaczcie Państwo, kpiłem tu już sobie z tego, że za siedemdziesiąt pięć milionów, które P Z L A tak zwana, czyli Polski Związek Lekkiej Atletyki, dostał od państwa na, na ubiegły rok na przygotowania do olimpiady, a w poprzednich latach też dostawał, no to trzy lata. Słusznie mi zwrócono uwagę, że poprzednia olimpiada się rok śliznęła, więc, więc były tylko trzy lata. No między sto pięćdziesiąt a dwieście milionów przepalili i skutkiem tego był jeden medal brązowy w konkurencjach lekkoatletycznych. Jeden, jedyny medal. Co czyni ten kruszec tego metalu droższym niż, niż platyna i tak dalej. To już mówiłem. Natomiast gdzie medale mamy? Medale mamy w, to, w kolarstwie torowym, które, gdzie zawodniczka mówiła, że jeszcze dwa miesiące przed olimpiadą za własne pieniądze wszystko musieli robić, bo nikt się tym nie interesował. I tam, gdzie się państwo nie interesuje, tam mają, mamy medale. A najwięcej mamy tam, gdzie się państwo w ogóle nie interesuje, bo mamy aż dwa medale we wspinaczce. Złoty i brązowy. Niektórzy się skupili tylko na tym złotym, mamy dwa. Czyli jedna piąta medali, tej mizernej co prawda ilości medali, jakie Polska zdobyła na olimpiadzie, to jest właśnie we wspinaczce. Również dlatego, że nie mamy Polskiego Związku Wspinaczki po ściance. Przegapili. No jakoś tak jest zawsze, to jest prawidłowość. Kiedyś był Saleta kickboxing, prawda, który w ogóle był w Polsce zakazany. Tam odnosimy sukcesy, gdzie nie ma związku państwowo zajmującego się tymi, tą dyscypliną. Im bardziej się nie zajmują, to te. Nie ma Związku Polskiego Wspinaczy po ściance. Jest, co też jest skądinąd absurdem, sekcja, bo przyszyto to do Związku yy, Sportów Górskich, do alpinizmu. No bo też się wspinają, po skałach się wspinają. Ten, to jest oczywiście idiotyzm, to jest tak jakby pole dance, y, dyscyplinę fitnessu, czyli calisthenics, teraz się po prostu to nazywa pole dance'em, bo ćwiczy się robiąc figury na pionowej rurze, co jest strasznie trudne i w ogóle znakomite mm, E, ciekawy sport, ciekawy kiedy na olimpiadę, to tak jakby ich włączyć do Federacji Klubów Gogo, bo, bo tu rura i tu rura. No. Tu się wspinają tam, ale wspinanie się po ścianie nie ma nic wspólnego z alpinizmem. Oczywiście Związek Alpinizmu mamy w Polsce świetny, z sukcesami, nie wiem z czego on żyje, chyba jakichś państwowych dotacji nie bierze, no ale mamy tradycję, jesteśmy ojczyzną, nie wiem, Wandy Rutkiewicz, jesteśmy ojczyzną Jerzego Kukuczki, nie wiem jak to wygląda w tej chwili. Dobrze, ale co oni mają wspólnego z tym? Na szczęście nic nie mają na tyle, że nie zauważyli. Obawiam się, że teraz jak za medale, bo taka jest ustawa, że za medale ten związek dostanie pieniądze, to jak on teraz dostanie pieniądze, to się zacznie to, co się zaczyna we wszystkich innych związkach, właśnie z takim pzli. Na czym ta pzla polega? Pzla polega na tym, że zarząd wybrany stowarzyszenia wybiera de facto tam, rozdziela pieniądze szefom klubów, a szefowie klubów wybierają ten zarząd. Spółdzielnie mieszkaniowe można też tak z tym porównać. Znają Państwo to. Są spółdzielnie mieszkaniowe od czasów komuny, prezesi się nie zmieniają albo zmieniają się po prostu na to, że syn został prezesem, czy szwagier, czy tego, ponieważ są nieusuwalni. Tam niby jest jakaś demokracja, że się spółdzielcy mogą zebrać, ale to jest wszystkie te statuty są tak zrobione, że i w związkach sportowych jest to tak samo i to jest celowo, bo chodziło o to w dziewięćdziesiątych latach, żeby tych wszystkich Ochódzkich tam zatrudnić, żeby oni tam wszyscy mieli do tego stopnia, że przede wszystkim myk polega na tym, że wszystkie te związki sportowe są w randze stowarzyszenia zwykłego. A stowarzyszenie zwykłe nie podlega żadnej kontroli. Dostaje, ustawa im tam przyznaje pieniądze od państwa w zależności od różnych wyników, ale jak nie ma wyników, to przecież bez wyników powinni z głodu ten, ale jakoś dostają te pieniądze na różne zadania, na różne tam budżety, cele i tak dalej. Te pieniądze rozdzielają między ludzi, którzy się odwdzięczają prezesowi za to, że go wybierają na to, żeby... No i tak, i właśnie przed nami pula kolejnych takich zjazdów. Ponieważ to są stowarzyszenia zwykłe, więc wobec zarządów tych stowarzyszeń nie ma żadnych wymogów. Po prostu nie ma żadnych wymogów. Nauczyciele się teraz ustawiali w długie kolejki do sądów, bo nauczyciel musi mieć świadectwo o niekaralności, a człowiek, który obraca kilkudziesięcioma milionami państwowymi rocznie, nie musi mieć żadnego zaświadczenia o niekaralności. Być może by takowego nie dostał. Nie wiem, nie, nie badałem konkretnych przypadków, natomiast ogólnie prezes Ochódzki wiecznie żyje w tych wszystkich związkach i robi różne świetne deale, na przykład wspomniany przeze mnie największy, czepiłem się tej pzliby akurat, bo ona jest największy pieniądzożercą, jednocześnie dostarczając najmniej medali i najmniej sukcesów w Polsce, to ta pzla sobie kupiła wielką po zbóju siedzibę.
Na Żoliborzu. Wiecie Państwo, to jest Żoliborz w Warszawie, stary Żoliborz, to jest jak, Biele, to jest jak stary Mokotów, to jest najdroższe miejsce w Warszawie. I oni tam sobie kupili działkę, wywalili sobie siedzibę i ta siedziba nawet nie jest własnością związku, tylko fundacji, którą zarząd założył i nawet być może gdyby się jakimś cudem stało, że zarząd się zmieni, to fundacja się na pewno nie zmieni. To jest, to jest tylko naskórkowa wiedza o polskim sporcie. Zachęcam kolegów, dziennikarzy, proszę, zajmijcie się tematem. Właśnie przed nami fala zjazdów sprawozdawczo-wyborczych we wszystkich tych związkach sportowych, gdzie będą się naradzać i stwierdzą, że obiektywne trudności sprawiły, że nie mamy medali. Czy jakby tu już jeden pan minister mądry wymyślił, pan Szeptycki, że wszystko przez to, że tych, tych łukaszenkowych nachodźców nie wpuszczamy, bo jakbyśmy wpuszczali migrantów, no to kolorowi by nam zdobywali te medale i byłoby fajnie. Patrzcie na zachodnie drużyny, prawda, jakie one są wielobarwne, więc u nas by to też tak było. A to wszystko przez to, że nie wpuszczamy, no to niestety młodzież polska krajowa to się do niczego nie nadaje. Nadaje się tylko tam, gdzie nie ma państwowych pieniędzy, tam, gdzie kluby po prostu działają na zasadach komercyjnych i zarabiają pieniądze. Jeszcze zarabiają pieniądze i jeszcze mają te, przypomnę, że we wspinaczstwie mamy też dwa kolejne medale już po olimpiadzie na y, Mistrzostwach Europy w Szwajcarii. I to nie są te same zawodniczki, bo y, trudno by zresztą było po jednych dużych zawodach mieć formę na drugie, które się odbywają y, około miesiąca później. Gdzie nie, nie ma dotacji, nie, nie ma związku i są sukcesy. Jest związek, są dotacje, jest ustawa i jest banda komuchów i prezesów Ochódzkich i trenerów, którzy nie mają żadnych wyników, ale mają układ z prezesami, w związku z czym kluby, które nic nie, nie są w stanie zarobić grosza, nie muszą zarabiać grosza, ważne, że głosują na obecne zarządy. I taka patologia jest w Polsce prawie wszędzie. Czy to jest sport, czy to były sądy i chcą być dalej taki. No, tyle, tyle na razie, może na razie, może sobie jeszcze o prezesach Ochódzkich porozmawiamy więcej, w zależności od tego, czy mnie temat będzie interesował, czy go będzie, będę drążył, bo już ta polityka na poziomie rządowym zaczyna być nudna, chociaż jak się zaczną spowiedzi, to może być ciekawie. A może się teraz minister Nitras przyjdzie i wyspowiada i opowie państwu w ogóle, jaki... Ja to akurat lubię Nitrasa jak wrzód poniżej pleców, ale... Ale w, niech on się, on tego nie stworzył akurat w tym momencie, ale niech powie po prostu, co zastał, nie opowiada Andronów, że PiS, coś tamtego, tylko jak ten system wygląda. Może to państwa bardzo zaciekawić. Naprawdę te wszystkie świat tych związków i tych prezesów Analogiczny, bo tak mi się skojarzyło właśnie z tym światem sądów, z tym rajem utraconym panów Żurków i Burych, którzy wciąż wierzą, bo im Tusk to właściwie obiecał, że im to przewróci, ale nie jest w stanie im tego przywrócić. No to niech się teraz Bodnar wije i tłumaczy. Jak znam Tuska, kiedy Donald Tusk powiedział, że minister Bodnar sam z siebie się podjął, że organizuje właśnie takie spotkanie, to pewnie minister Bodnar się o tym dowiedział <laughs> z tej wypowiedzi. Ale tego oczywiście, czego nie wiemy, tego nie wiemy, jak to pisał Michał Bułhakow.